Sportowcy wprawdzie bywają przesądni, ale fakt, że Legionowska Dycha odbywała się w tym roku po raz trzynasty, biegacze zdecydowanie zignorowali. I to również dzięki temu organizatorzy z I Ł Capital Areny mogli w piątek cieszyć się z rekordowej na tej imprezie frekwencji. Biegowe miasteczko, jakie wyrosło przy reprezentacyjnej miejskiej hali, przez wiele godzin tętniło intensywnym, sportowo-rekreacyjnym życiem.
Zwiększyliśmy limit, tak więc jesteśmy ponad to, co planowaliśmy. To cieszy szczególnie w ostatnich czasach. Po latach, gdzie nie mogliśmy organizować biegu, w momencie, kiedy mieli, organizowaliśmy bieg, ale były mocne ograniczenia, jeżeli chodzi o ilość uczestników. Teraz mogliśmy naprawdę tutaj puścić wodze fantazji, jeżeli chodzi o, o frekwencję. No i ta frekwencja jest naprawdę super, bo, bo jest ponad to, co sobie zaplanowaliśmy.
Zanim jednak o godzinie dwudziestej na dziesięciokilometrową trasę wyruszyli dorośli biegacze, pod areną tradycyjnie rywalizowali zawodnicy ze znacznie krótszym stażem.
Jak co roku, taki w tym roku największa frajda, największa frekwencja, największa radość, najwięcej emocji, łzy, radość, śmiech, mnóstwo, mnóstwo fajnej zabawy. To te najmłodsze nasze szkraby, od czterolatków, trzylatki, naprawdę kilkadziesiąt osób w każdej kategorii, i dziewczynki, i chłopcy. Każdy z radością uśmiecha się, szuka swoich rodziców, z radością wbiega na metę. To jest, to jest to, to jest ten moment, dla którego organizujemy między innymi te biegi towarzyszące Legionowskiej Dychy.
Co do samego biegu głównego, nawet pobieżny rzut oka na listę jego uczestników pozwalał oczekiwać świetnych czasów. I rzeczywiście faworyci nie zawiedli. Już od samego startu pod Legionowską areną byli w czubie i po nieco ponad trzydziestu minutach walki rozdzielili między sobą miejsca na podium. Najlepszy wśród panów okazał się Andrzej Starzyński z U M C S Lublin z czasem trzydzieści jeden minut dziewiętnaście sekund. dwanaście sekund za nim na metę wbiegł Aleksander Dragan, a po kolejnych dwudziestu dwóch pokonał ją Jarosław Gromek. Prawdziwą gwiazdą tegorocznej dychy była jednak Sabina Jarząbek, która zostawiła w tyle wielu panów i na mecie zameldowała się siódma. A do tego z kobiecym rekordem trasy. Przed rokiem przegrała w Legionowie z upałem, dlatego teraz postanowiła pokazać, że to był tylko wypadek przy pracy.
W tym roku się odegrałam, zakończyłam zwycięstwem, jeszcze z rekordem trasy, także no bardzo się cieszę. Ogólnie biegło się bardzo dobrze, a zależało mi, żeby pobiegać przede wszystkim, żeby dobry czas uzyskać, powalczyć tutaj. No to są już takie ostatnie dwa, trzy starty w tej pierwszej części sezonu, także trzeba walczyć o jak najlepsze rezultaty. Trasa też jest fajna, szybka, no też co cieszy o tej porze, bardzo dużo kibicy, a to no, daje motywację, tak, ta ostatnia prosta jak się biega już naprawdę nie ma sił, a tu wszyscy krzyczą i watują, także nie wiem skąd, ale te siły zawsze się biorą jeszcze.
Do podkreślanych przez uczestników walorów Legionowskiej Dychy należy też bez wątpienia sama trasa. Niezbyt trudna, za to atrakcyjna i ciekawa.
Jest płaska trasa, start jest wieczorem, także to jest bardzo duży atut. No i miejsce Legionowo to jest centrum Polski, także no my z Kielc tutaj przyjechaliśmy. I myślę, że z innych zakątków, nie tylko z Warszawy, tutaj też zawodnicy zjechali.
I to zawodnicy, jako się rzekło, świetnie przygotowani do ulicznego biegania.
Bardzo wysoki poziom, co nas niezmiernie cieszy. Bardzo silna obsada w biegu kobiet. Tutaj zawodnicy śmieją się, że panowie zobaczyli obsadę kobiet i też tutaj postanowili naprawdę silni biegacze wystartować u nas w Legionowie. Naprawdę nas to cieszy, bo ranga zawodów wzrasta. Każdy chce się ścigać z najlepszymi, każdy chce się sprawdzić z najlepszymi. To naprawdę cieszy, szczególnie, że dzisiaj po kilku latach padł rekord trasy w kategorii kobiet. Tak więc wielki szacunek, wielkie gratulacje. Myślę, że to mobilizujące będzie w kolejnych latach dla zawodników, żeby jednak się jeszcze szybciej przygotować, a może jeszcze lepsi zawodnicy zawitają do Legionowa.
Tak czy inaczej wiele wskazuje na to, że przyszłorocznych uczestników Legionowskiej Dychy czeka mała, choć znacząca niespodzianka.
Planujemy zostawić godzinę wieczorną, ale zmienić trasę, czyli zatestować ją na nowo, zmodyfikować, do, do, dorzucić kilka legionowskich ulic, tak żeby jeszcze więcej mieszkańców Legionowa mogło na żywo, naocznie zobaczyć, jak rywalizują nasi sportowcy i zrobić jedną dziesięciokilometrową pętlę.
Zapowiada się ciekawie. Organizatorom Dychy nie pozostało zatem nic innego, jak biegiem zabrać się do wprowadzania ich planów w życie.